W tym filmie zagram Czechy i postaram się zrobić jak największą potęgę z tych Czech, ale przez cały film nie mogę zdobyć dostępu do morza. Jest to jeden z pomysłów od widzów, więc ja tutaj poczekam na początku na jakieś złoto, żeby móc tutaj zaatakować, no pewnie Słowację, Austrię, ale już Słowenii raczej podbijać nie będę, na pewno sobie prowincji Koper nie wezmę. Ja tu poczekam do inflacji po prostu, więc jak będzie inflacja, to po prostu stopuję to i zaczynam rekrutować wojsko. Okej, już inflacja jest, więc ja w sumie zacznę już rekrutować tutaj wojsko jakieś. Okej, minus 8000 przychodu mam 49 tysięcy wojska, więc w sumie spoko, ja sobie to już ustawię na granicy ze Słowacją i postaram się ją przejąć. No w sensie to powinno się udać. To nie powinno być jakieś ciężkie. Okej, okej, no i okej. Nie mogę wziąć wszystkiego, więc zrobię taki omyczek. Taki omyczek i zażądaj aneksji, oni się na to zgodzą. No i świetnie. Mam dalej dużą liczbę wojska, więc mógłbym nawet spróbować zaatakować Ukrainę. Ale to może być ryzykowne, to może być zbyt poważna wojna jak na ten moment. Tym bardziej, że oni mają dostęp do morza, więc całej Ukrainy i tak nie wezmę. A też cel mam taki, że nie chcę nawet przejąć dostępu do morza, nawet jak okupuję jakąś prowincję, więc po prostu będę musiał liczyć na to, że oni się zaraz zgodzą na pokój. Jak nie, to skorzystam z handlu, bo w sumie tak trochę nie przemyślałem tego, to na freestylu tutaj poleciałem. Ja nie miałem takiego pomysłu od początku, żeby tutaj Ukrainę teraz atakować. Dobra, to trochę tragedia może z tego wyjść, z tego co widzę. Ojoj. Okej, dobra, tu już będzie patologia. Zakarpacie bym se odbił. Chwilę, tu zrobię coś takiego, tutaj coś takiego, coś takiego. Okej, dobra. No ej, a ja nie mam złota nawet, żeby tam jakieś wojsko wyrekrutować. Mam Kijów. Dobra, tu już ich dogonię, tu już sobie zrobię coś takiego, tutaj sobie zrobię coś takiego, tutaj sobie zrobię coś takiego. I co z tego wyjdzie? Czemu oni zawsze mają pierwszy ruch podczas tury? No przecież z tego wychodzą takie patologiczne rzeczy, że to jest aż smutne. To jest aż smutne, co tutaj się teraz dzieje. Ja chcę tutaj... Dobra, ja chcę może pokój już wziąć. Mam 30%. Odbijam sobie tę prowincję i biorę to. To byłaby fajna konferencja pokojowa dla mnie. Bo ja tutaj już zbyt więcej nie ugram, ale oni się nie zgadzają. A jak oni sobie jeszcze coś wyrekrutują, to tutaj będzie już naprawdę patologia. Okej, tutaj coś takiego. Kijów został odbity, ale chyba mam nadzieję, że nie na długo. Już tam idą ofensywy. Okej, coś takiego. Kijów nie został odbity. Kijów jest okrążony. I tu już sobie dalej do Odessy czy Mikołajów nie pójdę. Dobra, to chwila, coś takiego. Mógłbym Czechosłowację nawet odtworzyć zara. Dawaj coś takiego. Nie mam nigdzie dostępu do morza. Okej, przejmę najwięcej terenów, jak tylko mogę. Tutaj nie będę miał nigdzie dostępu do morza. Jak coś, to będę po prostu stał na granicy i się bronił i co które rozejm próbował ogarnąć. Może nie wezmę wszystkiego, co mogę, może coś takiego i się zgodzą. Wywalczyłem sobie więcej, ale też chcę, żeby bardzo mi zależy na tym, żeby oni się zaraz na pokój po prostu zgodzili. Okej. Okej, okej. No ej, tu będzie patologia. Tu bym się już po prostu może wycofał jakoś. Chwilę jeszcze tutaj powalczymy. Wydaje mi się, że za niedługo już naprawdę się zgodzą na konferencję pokojową, ale jeszcze nie wiem kiedy. Ale wydaje mi się, że to może być prędzej niż później. Może tylko, no nie coś takiego, nie? Coś takiego. Dobra, bo oni mi tutaj się serio zaraz podbijają, z tego co widzę. Może bym poprosił o samo Zakarpacie, ale oni się kompletnie nie chcą na nic tutaj zgodzić. Ja tutaj z handlu nie chcę korzystać, więc dobra. Coś takiego tutaj, może bym się wrócił bardziej. Tu bym się na Zakarpaciu bronił.
Tylko nie mam kompletnie złota nawet na to, żeby się tam bronić. A ja tutaj muszę wracać, bo tutaj, ej, pościg jest dosłownie. Okej, dobra, teraz widzę. Teraz wszystko wiem. Dawaj. A biały pokój? Taki, że nic nie biorę? Okej, dobra, to chyba nie miało aż tak wyjść. No ej, no. No nie, no ej, czy ja teraz upadam? Nie mam złota, żeby się obronić. Zrobię to tako. Jak nie, to jest jeszcze jeden glitch, z którego mogę tutaj korzystać, który dosłownie sprawi, że tutaj będę po prostu dalej w grze, bo pa, oni mnie całego przejmują i mam taką konferencję pokojową, że oni biorą tylko Słowację. A pa teraz co się dzieje? Sobie klikam tu, sobie klikam tako, klikam sobie na Ukrainę, odklikuję im to wszystko. No i łatwo, Czechy dalej w grze. Czasem z takich glitchy muszę korzystać, żeby film dalej trwał. Chciałem tutaj jakiś content zrobić ciekawy, ale chyba mi nie wyszło. W sensie mogło wyjść, mogło trochę wyjść, ale koniec końców to nie wyszło za dobrze, ale jestem w grze. Jestem dalej w grze, więc dobra. Następnie bym, dobra, może bym na coś bardziej takiego lżejszego se ruszył. Austrię i Węgry bym se teraz podbił, no. Austrię oraz Węgry, bo oni nie mają dostępu do morza, nie będę musiał przejmować prowincji z dostępem do morza, żeby ich przejmować. Bo też nie wiem, czy jakbym przejął Lubianę i Maribor, to czy oni by się zgodzili na konferencję pokojową, a później jakby się nie zgodzili, to bym nie mógł przejąć tego Koper i by była trochę tragedia. No tak samo, podobnie teraz wyszło z Ukrainą, nie? A z taką Austrią to powinienem sobie poradzić, więc muszę tutaj nastakować dużo pieniędzy, żeby sobie później ich zaatakować. A teraz przypomnę, iż na moim serwerze Discord, do którego link jest w opisie, trwają zapisy do wojny widzów Age of Conflicts. Wojna jest symulacyjna, a więcej informacji jest na serwerze Discord, ale tutaj też mogę powiedzieć. Wchodzisz w ogłoszenia, podajesz nazwę państwa, kolor, kod koloru hex oraz miejsce startowe i już jesteś zapisany do wojny widzów. Zapisy potrwają długo, gdzieś tak do października. Jeszcze nie ma dokładnej daty, ale polecam się zapisać. Również przypominam o podbiciu filmu punktami, łapka w górę, sub, tego typu rzeczy. Nie wiem, mam nawet opcję wspierające na kanale, to też przypominam, bo rzadko o tym mówię. Okej, ile mam wojska? Powyżej 50 tysięcy to na pewno 56 tysięcy, okej. I teraz sobie to trzeba zgrupować i się rozstawię na Austrię. Okej, nie wiem, czy ta granica graniczy z Nitrą, więc wolę sobie tutaj... Czy ta prowincja tutaj graniczy? O, graniczy, dobra, bo czasem takie prowincje, które są takie na styk raz graniczą ze sobą, a raz nie, więc zawsze wolę jakąś tam mniejszą liczbę wojsk ustawić. Austria nie jest takim prostym państwem do podbijania zbyt często, bo oni potrafią serio 10 tysięcy chyba wojska wyrekrutować. No tutaj było 5 koła wojska w Innsbrucku i jeszcze później 1500, ale no ja się... Po prostu wystarczy się dobrze przygotować na wojnę i już jest git. I teraz Węgry, zgodnie z planem, a potem co? Mógłbym zaatakować Serbię, Kosowo, no ale to będzie trudne tutaj wszystko. Tak jakoś to ogarnąć, żeby jednak te Czechy cokolwiek znaczyły na arenie międzynarodowej, bo ja nie chcę tutaj takich małych Czechów se robić. Okej, to wojsko mi starczy jeszcze na Węgry, to na spokojnie, tym bardziej, że nie mam teraz przychodu. No i tutaj też, czy Bratysława graniczy z Szombathely? Tam tutaj 2000 wojska, zobaczymy. A tutaj dużo wojska i tutaj też.
Okej, coś takiego. Na Nitrę dużo wojska, bo to jest taka prowincja. A nie, to są Kosice. Na Kosice są taką podłużną prowincją, to sobie tu więcej wojska dam. I Bratysława nie graniczy, no. To różnie bywa w tej grze. Okej, to wojsko z Nitry sobie pójdzie tutaj do tej prowincji, bo tam mocna bitwa była. Bardzo mało mojego wojska to tam przeżyło, ale udało się wygrać, świetnie. Okej, i Węgry zostały przejęte i już to wygląda trochę jak Cesarstwo Austriackie, tylko takie mniejsze, takie o wiele mniejsze. Brakuje tutaj trochę, nie wiem, Zakarpacia, tutaj jakiegoś Lwowa, Krakowa. No w sensie Krakowa nie, ale Nowy Sącz, tutaj Krosno, Rzeszów, Przemyśl. No ale tak minimalnie już przypomina, osobiście uważam. Ale to nie jest cel tego filmu. Teraz Serbię mógłbym jeszcze podbić. To też powinno być na spokojnie podbite. Okej, coś takiego. No to wystarczy się przejść i fajnie by było, może to dziwnie zabrzmi, ale stracić trochę swojego wojska, żeby nie mieć już przychodu na minusie, bo im więcej wojska, tym więcej przychodu ci zżera, a jeśli to wojsko poumiera, to teoretycznie już wtedy jest mniej żołnierzy, którym musisz płacić. No i teraz już mam przychód na plusie, jest to mały przychód na plusie, ale zawsze to jakiś jest. I dobra, teraz jeszcze Kosowo bym mógł, bo zawsze to jakieś tereny, trochę wojska mi zniknie, a trochę terenów będzie na plusie. I po tej wojnie rozwiązuję większość wojska, to sobie rozwiążę. To sobie gdzieś tutaj porozstawiam, tak w razie czego jakby tu rebelie były, bo prowincje nie są zasymilowane. No i czekam po prostu, aż będę miał złoto, żeby móc sobie wszystko zasymilować. Bośnię mógłbym w sumie teoretycznie jeszcze podbić. Byłbym chyba w stanie z moim wojskiem przed rozwiązaniem, ale to już mniejsza w to, mogę ich podbić jeszcze zaraz, później. Co mnie to atakuje? Macedonia. Dobra, z Macedonią sobie nawet teraz chyba poradzę. A czy oni się zgodzą na pokój? Zgodzili się po prostu, okej. No to tylko dwie prowincje, jakbym sobie wziął całe tutaj swoje wojsko, chociaż nie wiem ile by oni w Skopie byli w stanie by wyrekrutować wojska. Ukraina sobie przejęła Bułgarię, więc jak będę chciał znowu atakować Ukrainę, to będzie tragedia trochę. No, a tutaj nie no, Niemcy mógłbym zaatakować. Niemcy są już tutaj jakieś mniejsze, nie mają dostępu do morza. To moim następnym celem będą Niemcy. A ja już wszystko tu asymiluję. Okej, szybko poszło. Nie, nie szybko, jeszcze dwie prowincje. Całe swoje wojsko zgrupuję i dorekrutuję coś zaraz. A jeszcze tutaj są prowincje. No tak, bo sobie wojska poszły w inne miejsce, więc prowincje nie były tymczasowo asymilowane, bo jak jest wojsko na jakiejś prowincji, to ta prowincja jest tymczasowo asymilowana, tak na moment, kiedy tam jest jakieś wojsko. To jest fajny trik do korzystania czasem w Age of History. A w tą grę średnio tak na każdy moment gra z 1800 osób. Mógłbym sobie sprawdzić, ile teraz gra, tak dla ciekawostki. Aktualnie w Age of History 2, kiedy to nagrywam, gra 1025 osób. A najwięcej osób, którzy ogólnie w tą grę grali, to jest 2901 osób. Aktualnie ta gra średnio dziennie, nie wiem, po 1000 osób. No 1100 w sumie. Średnio 1100. Przeczuwam, że przez to, że jest to polska gra, to Nie wiem, tak z tych 1000 osób to, nie wiem, połowa to Polacy, z czego 20% może oglądać nawet ten film, bo jednak jestem jedną z niewielu osób, która tą grę nagrywa jeszcze. A kiedyś w Age of History było dużo youtuberów, którzy robili spoko content z tego, a teraz pozostało niewielu. Niektórzy albo przestali nagrywać, albo zaczęli nagrywać coś innego. Ja w sumie też zacząłem nagrywać coś innego, ale Age of History 2 czasem jest fajne po prostu. Okej, więcej wojska sobie nie ogarnę. Aha, a Niemcy zostały już podbite przez Polskę. Ty, Polska, co ona taka potężna? Czwarta potęga na całym świecie. To ja bym mógł w sumie na coś innego sobie ruszyć teraz. Rumunię, bo w sumie, ale później, dobra, nie wiem, czy będę później walczył z Ukrainą, bo obstawienie tej granicy to będzie naprawdę tragedia. Ale Rumunię byłbym w stanie sobie tutaj ogarnąć. Oni nie mają już dostępu do morza. Sobie tutaj Ukraina zrobiła sobie takie przejście tutaj do części, którą mają od Bułgarii, bo sobie podbili, nie? A też muszę być minimum top 10 w całym rankingu w tym filmie, ponieważ tytuł filmu to jest pewnie coś jakieś IMPERIUM Czech bez dostępu do morza. Aha, tu jest jeszcze Rumunia, ale chwila. Mogę to zrobić tako i nie mieć dostępu do morza. No, a no właśnie, wielka potęga się pojawia od momentu, kiedy wejdziesz na top 10 tutaj państw po prostu. Top 10 w rankingu i prześcignąłem nawet Ukrainę teraz. Ósma jest Brazylia, ale no do Brazylii płynąć nie będę. Tu nie ma dostępu do morza, co nie? Nie, tutaj nie ma. To Mołdawię mógłbym sobie podbić. A jak później to z Ukrainą ogarnąć? Czy ja będę chciał później walczyć z Ukrainą, bo już spadłem na 11 miejsce. A jednak cel jest taki, żeby na tym 10. miejscu się utrzymać. I niby mógłbym tutaj jakoś sobie po prostu inwestować w te prowincje, ale wolę tutaj sobie jednak coś podbić. A tutaj nie będę w stanie jakoś tak bez dostępu do morza to rozegrać. To Szwajcarię mógłbym sobie spróbować podbić. No bo jestem 10. potęgą na całym świecie. Byłbym w stanie jeszcze podbić, chwila. Zrobię to tako. Szwajcaria. Aha! Oni tu okupują prowincję, dobra. A to nie dostrzegam tragedii, tak szczerze. Nie ma tragedii. Chwila, bo te prowincje będą tam zwracane Polsce teraz. Chwila, ja mogę sobie zrobić coś takiego. Dobra, nie ma tragedii. Tylko muszę się tutaj tak przejechać wokół granicy i te tereny będą progresywnie oddawane Polsce, tak z czasem. Mógłbym też w sumie ich poprosić o dostęp wojskowy, to mi pomoże. Tylko żeby się zgodzili. Okej, zgodzili się. To atakujemy jeszcze z terenów polskich, bo Polska ze Szwajcarią mają tutaj wojnę. Okej, coś takiego. Chwila, tu by mi się bardziej to wojsko przydało. Tutaj pomogę Polsce. Tu pomogę Polsce. Praga już jest odbijana. Praga została odbita i mam 100%, więc w sumie można tu już się dogadać o rozejm, coś takiego. Świetnie, ja sobie zgrupuję całe moje wojsko na terenach polskich, ale to już mniejsza w to. Polska tutaj sobie poradziła koniec końców, więc fajnie mi się to udało im pomóc. I idziemy podbić jedną prowincję od Słowenii. To im tylko Maribor tu pozostał. Pyk.
Okej, zawsze to coś, ta jedna prowincja. Teraz to wojsko pójdzie sobie tutaj. I będę w stanie też podbić sobie Bośnię i Hercegowinę. Tu jedna prowincja i tutaj trzy. I znowu jestem 12 dopiero. Teraz 11, tam jest duży ścisk po prostu. Ale to się naprawdę zaraz ogarnia, bo jak sobie jeszcze zasymiluję tę prowincję, to będzie serio mocno. I teraz idziemy na Macedonię. Okej, wywaliło mi kamerę. Okej, coś takiego. Byłbym w stanie coś jeszcze tutaj podbić takiego bez ryzyka. No niby Polska, ale to już by była zbyt trudna wojna, więc zrobimy to w taki sposób. Ja rozwiązuję sobie to wojsko, prawie całe. Dodaję sobie to i teraz czekam na pieniądze, żeby móc wszystko sobie zasymilować. Liczę na to, że żadnych buntów tu nie będzie, okej. Liczę na to, że też takie rzeczy tu się nie będą działy. Jeszcze Kamerun i Libia mi wypowiedzieli wojnę. To Libia jest? Tak, a to Kamerun, no. Dobrze się znam na flagach. Aha, i Kamerun się nie zgadza na konferencję pokojową. Mi się tu nie widzi być z Kamerunem. Gdzie był Kamerun na mapie świata? Tutaj. Tak pamiętałem tylko, że coś przy lewej stronie Afryki, nie? A tak to... No nie znam za bardzo tych państw afrykańskich, ale tutaj już użyję tego glitcha z handlem po prostu, bo no w takim momencie to już jest patologia. No i Kamerun zostaje podbijany na moje zlecenie po prostu. Jeszcze się upewniam, że nigdzie Czechy nie mają dostępu do morza. Nigdzie nie mamy. Świetnie. Jestem dziewiąty ciągle, więc naprawdę fajnie. A teraz jeszcze zaczynam to wszystko asymilować. Te prowincje staną się po prostu już w 100% moje, ludzie tam będą pracowali chętniej na Czechy. Powinienem jeszcze wzrosnąć w tym rankingu, myślę. Chwila, to wojsko też mogę rozwiązać i tutaj też coś poasymilować. No już jestem ósmy. <clears throat> Jeszcze coś? Tuzla. Okej. I jestem ósmy, a dziesiąta jest Indonezja. Tu jest bardzo duży ścisk, ale wydaje mi się, że od tej Indonezji udało mi się trochę odjechać. Chwila, dobra, Kamerun się teraz godzi na rozejm, co nie? No oczywiście. Już jestem siódmy, no więc ja tutaj się ciągle rozwijam. Lecę tutaj w górę i też tak dla pewności mógłbym teraz jeszcze sobie nawet zrobić coś takiego. Poinwestować teraz w badania, bo mam no już inflację. To mi też powinno trochę pomóc wzrosnąć jeszcze wyżej w tym rankingu, po inwestowaniu w towary, inwestycje. I tak inwestować mógłbym w sumie ciągle i naprawdę wzrosnąć bardzo wysoko, nawet na pierwszą pozycję w rankingu. Już jestem tutaj szósty, ale już tak ciągle mi się nie chce, więc tutaj we wszystko poinwestuję po prostu raz. I zobaczę, jak wysoko uda mi się tutaj wspiąć już tak do końca tego filmu. O nie, nazwy państw mi się popsuły. Albania. No czasem tak jest w tej grze, ale już mi się tego naprawiać tutaj nie chce, bo bym musiał grę restartować, a już nie widzę sensu robienia tego. Okej, już jestem szósty, przez chwilę byłem nawet piąty. Dziesiąta jest Mjanma, ale Mjanma też się rozwija. Te wszystkie państwa się teraz coś rozwijają. Dobra, 15 koła. Dobra, już nie chce mi się jakoś długo czekać. Mogę w inwestycje. Byłem przez chwilę siódmy, teraz znowu jestem szósty. Ty, już jestem trzeci. No to tak na spokojnie można zostać pierwszą pozycją, pierwszą potęgą w całym świecie. Może mi się nawet uda w tym filmie. Już jestem drugi i muszę przegonić Stany Zjednoczone, które jednak, jeśli chodzi o wynik całkowity, są no lepsze po prostu, ale może uda mi się ich podgonić, jak tutaj to mocno przegrinduję.
Stany Zjednoczone, chwila. Ekonomia i populacja sobie porównam. W sumie wszystko sobie porównam. Ekonomię mam lepszą, badania też. Populację oni mają tylko w sumie lepszą. Powinienem ich prześcignąć zara. Ale znowu spadłem na trzecie miejsce. A tutaj wszyscy tak chyba lecą wysoko. No aha. Ej, no patrz, jaki tutaj jest ścisk, bo tu jeszcze Chiny się rozwijają. No to to już jest taka wojna po prostu ekonomiczna. Jestem znowu drugi. Co mnie atakuje? Grecja. Śmiechu warte. Weź, gostek, weź po prostu. No ej! Ukraina za mnie tutaj powalczy. Ja im zaproponuję dostęp wojskowy. Oni mnie bardzo lubią, to jest plus 99. Oni jeszcze mają wojnę z Włochami. To Ukraina za mnie to powalczy, powinni sobie poradzić. No pa. No już naprawdę mi się tak tutaj klepać nie chce, nie? Czemu wychodzę na -1? Oni mi coś zabierają? Nie. Aha. Okej, wychodzę na 0. Oni się nie zgadzają na pokój dalej, no śmiechu warte. Tutaj Ukraina mi przejęła prowincję, okej, już oddała. Jestem pierwszą potęgą. Udało mi się tutaj prześcignąć Stany Zjednoczone oraz Chiny.